Cześć. Dziś chcę porozmawiać o czymś, co często bywa niedoceniane, a w rzeczywistości może całkowicie zmienić Twoją karierę. O co chodzi? O wolontariat. Nie jako dodatek do C V, tylko jako realne doświadczenie, które buduje Ciebie jako profesjonalistę i jako człowieka. Bo prawda jest taka, wolontariat pokazuje więcej niż same umiejętności, pokazuje postawę, zaangażowanie, wartości. A to właśnie takich ludzi szukają dzisiaj pracodawcy. Bo wiesz co, w świecie, w którym wszyscy mają podobne dyplomy, kursy, wyróżnia cię to, co robisz ponad to, co musisz zrobić. Wolontariat mówi: nie czekam, aż ktoś mi coś da. Działam, tworzę, pomagam, rozwijam się z własnej woli. A teraz spójrzmy na konkrety. Wolontariat to doświadczenie pracy zespołowej, zarządzanie projektami, komunikacja, często w stresie i pod presją, planowanie, kreatywność, rozwiązywanie realnych problemów. To nie jest teoria z podręcznika, to jest życie. A jeśli potrafisz o tym opowiadać, to jesteś kandydatem, który zostaje w pamięci. Wiesz, co jeszcze daje wolontariat? Sieć kontaktów. Ludzi, którzy zobaczą, jak pracujesz, zanim jeszcze trafisz na rozmowę rekrutacyjną. To często oni potem mówią: znam go, możesz zaufać. A jeśli kiedyś szukałeś pracy i słyszałeś, brakuje ci doświadczenia, to wolontariat jest dokładnie tym, co może wypełnić tę lukę. Bo nie chodzi o to, czy ci za to płacili. Chodzi o to, czy naprawdę to robiłeś i czego się tak naprawdę nauczyłeś. I uwierz mi, rekruter to zobaczy.